Dzień dobry, drodzy Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie ponownie. Dzisiaj gościem specjalnym, którego zaprosiłam dla Państwa, jest Maria Paganini. Witam Cię, Mario.
Witaj, Danusiu, witam wszystkich widzów.
Maria jest ekspertem do spraw zielonej żywności i dzisiaj podzieli się z Państwem i ze mną swoimi doświadczeniami i przeżyciami związanymi z zieloną żywnością. Od kiedy jesteś w zielonym projekcie, Mario? Jeżeli możesz nam odpowiedz.
Witajcie jeszcze raz wszyscy i dziękuję za wasz czas. Ja z zieloną żywnością spotkałam się w 2021 roku i ten cały rok tak robiłam to nie systematycznie, tylko jako taka pomoc w moim zdrowym odżywianiu. Zdrowym odżywianiu, które wtedy myślałam, że było zdrowe. Mieszkam w Stanach Zjednoczonych. Jestem tutaj ponad 30 lat. Z wykształcenia jestem kosmetyczką. Mimo tego, że nie kontynuuję mojego zawodu tutaj, jednak moja pasja dla zdrowia i nauka, jak nasz system działa, jest zawsze ze mną.
Pięknie dziękuję, Mario. A powiedz, jak się odnajdujesz w tym temacie?
Właśnie ten fakt, że widząc, ile wokoło jest ludzi, którzy cierpią na różne choroby, te informacje, tą wiedzę, którą zdobywam, chcę dzielić się i budzić jak najwięcej ludzi i pomagać im. Także ci, którzy mnie znają, to już wiedzą, że naturalnie jak coś tam widzę, to zawsze doradzam, a spróbuj to, a spróbuj tamto. I skutki takie są, że po jakimś czasie przychodzą, no miałaś rację, to mi pomogło. Wiele rzeczy eksperymentuję na sobie, także jest to dla mnie takim naturalnym środowiskiem, że to, co się uczę, przekazuję i nawet nieraz w sklepach, widząc, co ludzie wkładają do koszyków, po prostu trzymam się, żeby nic nie powiedzieć, bo ja mówię, człowieku, idziesz w złym kierunku.
<laughs> No właśnie, tak jest.
No ale tak to jest.
Mario, wiem, że masz grupę na WhatsAppie ze swoimi podopiecznymi. Wiem, że też dużo osób Tobie zaufało. Powiedz mi, jakie masz doświadczenia w tej kwestii? Czy mogłabyś opowiedzieć swoje doświadczenie, doświadczenie swoich podopiecznych właśnie związane z zieloną żywnością, w czym i komu to pomogło?
Tak, wszystkich, którzy zaufali mi i którym pomagam po tej stronie oceanu, bo to jest dużo łatwiejsze. Staram się błyskawicznie odpowiedzieć na wiadomości, a jak jest możliwość, to zadzwonić. Także jest dosyć duża grupka, chyba już około 40 osób. Są to osoby z Kanady i po całych Stanach Zjednoczonych. Są to wspaniali ludzie. Są to ludzie, którzy właściwie są obudzeni i ja się uczę od nich i oni się uczą ode mnie. Są to osoby, które czuję się, jakbym ich znała od dawna. Także to jest wspaniałe. Tam dzielimy się różnymi informacjami, przeżyciami, linkami, artykułami z firmy, bo nie wszyscy zawsze mają czas, żeby tam zaglądać. Jak widzę, że i wiem, że kogoś coś dotyczy, jakiś temat, to przerzucam te informacje i te artykuły.
A doświadczenia? Mhm.
Doświadczenia to takie, że ja jak zaczęłam z zieloną żywnością, to oczywiście uważałam, że się odżywiam zdrowo. Jednak po jakimś czasie, pijąc te zielone soki z jęczmienia i chloreli, zauważyłam, że miałam więcej energii. Miałam mniejszy apetyt, taki głód. Zwykle po śniadaniu przed zielonkami, koło 11 już miałam takie drżenie rąk. Chociaż moje badania krwi wykazywały, że nie mam problemu z cukrem, jednak mój organizm już dawał mi do myślenia, coś jest nie tak. Więc ja miałam dużo problemów. Mam już 60 lat, więc na liczniku już mam trochę pomyłek i miałam takie problemy jak palpitacje serca, problemy ze skórą, łuszczyca, wzdęcia. Często pytano mnie, czy jestem w ciąży i nie wiedziałam, czy to wziąć jako komplement w moim wieku, czy jako insult. Więc z czasem, jak zaczęłam spożywać zielonki regularnie, bo od razu tego nie zrobiłam, zauważyłam, że mój brzuch się pomniejszył, nieświadomie z wagi zeszłam, nieregularne bicie serca, które towarzyszyło mi od 20 lat, zaczęło zanikać. Po prostu czułam się dobrze, nawet nie zwracałam uwagi na to. I kiedyś tak sobie pomyślałam, boj, dzisiaj jestem wykończona, zmęczona, a moje serce bije okej. Także to był duży stopień postępu, ponieważ ja nie chciałam iść na leki. Ja mam wrażliwość na syntetyczne leki, więc tam zawsze były problemy, nawet z antybiotykami, więc to jest straszna pomoc dla mnie.
Wiele osób odczuwa poprawę właśnie, jeżeli chodzi o alergię. Mam klientkę, której siostra miała diagnozę raka piersi i dawali jej bardzo mało czasu. Zaczęła pić zielonki w tym strachu i po miesiącu, ponieważ ona jest w Polsce, jak zaczęli robić badania, żeby zrobić mapę, gdzie ją naświetlać i tak dalej, byli zaskoczeni, bo te guzy zmniejszyły się o połowę po miesiącu, więc to był czas naprawdę niesamowity. Ona oczywiście zmieniła sposób odżywiania się, więc tu chcę podkreślić, że te nawyki są bardzo ważne. Mnie zielonki nieświadomie naprowadziły na trop właśnie zmiany tych nawyków, bo ja pijąc zielonki regularnie rano i zjadając śniadanie, bo ja jem wszystko, tam jajko czy toast, ja już nie jestem taka głodna. Więc ta przerwa pomiędzy posiłkami jest większa. Ja się lepiej czuję i tak samo wszyscy moi klienci właśnie odczuwają to, że już nie mają tego głodu, mają lepszą energię, pozytywność, cierpliwość, co to jest dla kobiet dobrze, <laughs> szczególnie z dziećmi czy z mężami.
Tak.
Także alergie, poprawa skóry. Dla mnie było dużym problemem stan paznokci, więc teraz ja już piję zielonki ponad 2 lata, regularnie 2 razy dziennie od 2 lat i teraz zaczynam odczuwać poprawę w stanie paznokci. Więc każdy w innym zakresie odczuwa naprawę organizmu.
W czasie.
Tak, tak jak ty, Danusia, mówiłaś, organizm dokładnie wie, co jest najważniejsze, żeby dobrze funkcjonował i tam wysyła tą energię. Więc jeżeli stworzymy warunki dla organizmu, które będą pomagały w tym odbudowie, organizm wie dokładnie, co robić. I ja w to uwierzyłam, odczuwając na sobie. Często biegniemy przez życie, nie zastanawiamy się, ale po jakimś czasie, o, ja tego problemu nie mam, tamtego problemu nie mam. Dla mnie cierpliwość to była wielką nagrodą, bo był taki okres, że ja byłam wybuchowa, od razu reagowałam. A teraz naprawdę trzeba mnie dobrze wkurzyć, żebym zareagowała, czyli zielonki mają na pewno wpływ na to.
Są, wiesz, przykładów jest mnóstwo, jak rozmawiam z klientami.
Nigdy
Dużo młodzieży buntowało się, nie chcieli pić, ale piękne mamy zielonkowe powoli, powoli wprowadzają i też mówią, że naprawdę jest to pomocne, bo systemy immunologiczne się wzmacniają, te dzieci nie chorują tak, włosy nie wypadają. Także wszyscy z tych rozmów wiemy, że mają zniszczone układy pokarmowe. Jeżeli układ pokarmowy nie działa, to automatycznie cały organizm cierpi na tym, a układ pokarmowy jest połączony z naszymi emocjami. Także to jest bardzo ważne. Żywność tutaj w Stanach Zjednoczonych jest, nie krytykuję, ale bardzo pusta.
słabej jakości.
Ja jeszcze powiem coś takiego, bo wczoraj o tym myślałam. Ponad 30 lat temu, jak przyjechałam do Stanów Zjednoczonych, pamiętam pierwsze śniadanie. Mleko i te chipsy cereal, tu nazywają. Pamiętam ten smak mleka. Włożyłam do ust okropny smród i smakowo okropny. I ja pamiętam, pisałam list do koleżanki, ja mówię, Boże, ja tu umrę z głodu. I tyle lat człowiek się przyzwyczaja powoli i te kępki smakowe się zmieniają i nie zdajemy sobie sprawy, że to rujnuje nam organizm. Teraz, mając zielonki, odbudowuję to powoli i odbudowują inni ludzie, którzy zdecydowali się, że dają szansę temu.
Bardzo dziękuję. Pięknie, pięknie popłynęłaś z opowiedzeniem nam o swoich doświadczeniach i doświadczeniach Twoich podopiecznych. Ale teraz chciałabym pójść dalej i chciałabym tylko wspomnieć, że ja mam taką misję w życiu i jest to misja szerzenia dobra i dzielenia się dobrą informacją na temat zdrowia z innymi. A jaka jest Twoja misja?
Ja również, Danusia, chcę się dzielić moją wiedzą, bo zgłębiam ją codziennie. To jest taka moja pasja. Tak, nie mam dyplomu lekarza, ale za każdym razem, jak idę do lekarza, to wiem, co zapytać. I otwieram im oczy. I nieraz mówią, czy ty jesteś lekarzem? Ja mówię, że nie, ale chcę wiedzieć, jak to działa z twojej strony. Dlatego chcę się podzielić ze wszystkimi, którzy chcą tego, bo wiele ludzi nie chce słyszeć, są w takim latargu, idą i wykonują, a tu trzeba pytać, trzeba się obudzić, trzeba powiedzieć, a dlaczego? Dlaczego on mi daje te tabletki? Dlaczego? Jak ta tabletka działa? Więc ja nie mówię, nie rezygnujcie z lekarzy, rezygnujcie z lekarzy, ale zacznijcie pytać więcej i chcę to obudzić w ludziach. Chcę obudzić to w mojej generacji moich dzieci, bo Oni idą jak pociąg na torach i ufają wszystkiemu, co jest na półkach. I słyszę tylko, nie mam energii, zmęczenie. I to u wszystkich młodych ludzi. Ja wiem, że to jest inny stres w tych czasach teraz pokowidowych. Oni mają inne życie, ale ja wiem, że ta żywność, którą spożywają, nie jest pomocna im. I włączając tylko jeden napój dziennie, odczują tą różnicę, żeby dali szansę przez pół roku. A jak już będą pili 2 razy dziennie, życie jest zmienione na dobre. I tym się chcę dzielić i tym chcę obudzić.
Zgadza się.
Oczywiście ostrożnie, bo jest dużo, wiesz, blokad.
Jeszcze nieobudzonych, tak, jeszcze nieobudzonych ludzi.
<laughs> Tak.
Mario, a powiedz, gdzie można Cię znaleźć i jak się z Tobą skontaktować?
Danusia, ja jestem na Facebooku pod imieniem Maria Paganini. Mój numer telefonu też 216 233 0517. Również mam e-maila mariapaganini21@gmail.com. Jestem też na Jęczmień Bio, którą jest twoją stroną na Facebooku. Tam są kontakty umieszczone i ja jestem tam zaznaczona na Stany Zjednoczone. Pomagam ludziom też w Kanadzie. A wspaniali ludzie, naprawdę. Wszyscy są tak wspaniali, że cieszę się, jak dzwonią. <laughs> Także jeszcze jaką metodą można zadzwonić, e-mailem, przez Facebooka.
<laughs> Już na pewno, tak jest, na pewno zainteresowane osoby Cię znajdą.
Ja.
Chciałabym Ci bardzo, bardzo podziękować za tę obszerną wypowiedź. Było mi bardzo miło gościć Cię, a Państwu poznać Marię, właśnie kim Maria jest i że jest naprawdę bardzo ciepłym, miłym i fachowcem generalnie, ekspertem od spraw zielonej żywności. I tutaj z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że możecie Państwo kontaktować się z Marią, jeżeli jesteście po drugiej stronie oceanu. Maria na pewno pomoże. Dziękuję pięknie za dzisiejsze spotkanie, za naszą rozmowę. Dobranoc, do widzenia.
Dziękuję, Danusiu. Dziękuję wszystkim. Dobranoc.